Serie z faktami o znanych markach cieszą się sporą popularnością. Mieliśmy już fakty o Audi, fakty o BMW, nawet fakty o McDonaldzie czy o Gucci. W ostatniej ankiecie na karcie mojej społeczności, do której możecie mieć dostęp po zasubskrybowaniu mojego kanału, zagłosowaliście, że w kolejnym odcinku chcecie fakty o Lamborghini. Zasubskrybujcie mój kanał, klikając ten czerwony przycisk pod tym filmem oraz zaraz obok niego jest dzwoneczek, którego też możecie nacisnąć, aby nie przegapić żadnego mojego filmu. Firma Lamborghini została założona w 1963 roku przez pana, który od dziecka interesował się maszynami rolniczymi i mechaniką, Ferruccio Lamborghiniego. Automobili Lamborghini znajdowało się w rękach założyciela jedynie przez 9 lat. Nie wiem, czy ktoś z was to wie, ale Lamborghini niegdyś zbankrutowało. Po bankructwie i kilku zmianach właścicieli ostatecznie firma została sprzedana w roku 1998 koncernowi Audi. Jako że pod kierownictwem niemieckiego koncernu nastąpił ogromny wzrost produkcji, można śmiało powiedzieć, że zdecydowaną większość istniejących Lamborghini wyprodukowała grupa Volkswagena. Czy wiedzieliście, że papież Franciszek również posiadał Lamborghini? Lamborghini to było podarunkiem dla papieża, zmodyfikowane w taki sposób, że nawet kolor, na jaki zostało pomalowane, odpowiadało papieskim barwom. Auto zostało sprzedane na aukcji za niecałe 4 miliony złotych wraz z podpisem papieża na masce. Mimo że Lamborghini jest obecnie kojarzone z luksusowymi samochodami, firma początkowo produkowała wyłącznie traktory, które notabene produkowane są po dziś dzień. Na chwileczkę wróćmy jeszcze do traktorów. Największym problemem traktorów spod loga tej marki było to, że używały one benzyny. Mowa tutaj o bardzo dużej ilości benzyny. Dla rolników liczył się każdy grosz, zatem firma chcąc nie chcąc musiała przejść na używanie diesla. Na moim kanale znajdziecie fakty o Ferrari. Nie bez powodu o tym mówię w tym filmie o Lamborghini, ponieważ Lamborghini jest bezpośrednim konkurentem Ferrari w dziedzinie luksusowych samochodów. A co może okazać się dziwne, to właśnie to, że dzięki Enzo Ferrariemu Lamborghini istnieje. W dużym skrócie było tak, że kiedyś założyciel Ferrari spotkał się z założycielem Lamborghini, któremu powiedział, że powinien on zajmować się produkcją traktorów, ponieważ nigdy nie wyjdzie mu produkcja sportowych samochodów. Challenge został zaakceptowany i podziałało to jak płachta na byka. Założyciel Lamborghini uważał wyścigi samochodowe za coś bezużytecznego i mało prestiżowego. Spójrzcie sobie na to zdjęcie. Jaka firma mogła wyprodukować takie auto? Mogę się założyć, że nie wiedzieliście, że ten SUV zbudowany został przez Lamborghini, a ma on oznaczenie LM002. Łączy on możliwości offroadowe z szybkością i luksusem. Model ten zbytnio się nie przyjął. Jako ciekawostkę dodam, że 301 pojazdów kupiły siły zbrojne Libii oraz Arabii Saudyjskiej. Każdy producent samochodów ma swój własny sposób na znalezienie idealnej nazwy dla każdego modelu swoich samochodów. W przypadku Lamborghini powracającym motywem są byki. Ferruccio Lamborghini był wielkim fanem hiszpańskich walk byków. To było coś, co lubił oglądać w wolnym czasie. Uważał byka za jedno z najpotężniejszych zwierząt na świecie, a ich moc porównywał właśnie do swoich pojazdów.
Pierwszym modelem, który przyjął nazwę byka, był Lamborghini Miura. Innowacyjne silniki Lamborghini są jednym z tych aspektów konstrukcyjnych, dzięki czemu są one tak popularne i pożądane. Jednak pierwszy Lamborghini, jaka firma kiedykolwiek pokazała publiczności, nie miało silnika. Lamborghini 350 GTV został pokazany w salonie samochodowym w Genewie w 1966 roku i podczas gdy zwiedzający mogli zobaczyć silniki większości pokazywanych tam pojazdów, to tutaj byli zaskoczeni, że nie mogą zobaczyć silnika Lamborghini. Jednym z najdłużej produkowanych modeli przez Lamborghini był Lamborghini Countach. Po raz pierwszy został wyprodukowany w 1974 roku. Projekty niektórych Lamborghini są inspirowane przez samoloty myśliwskie, zwłaszcza amerykański samolot F-22 i B-2. Producent uważa, że samochody spod znaku byka dobrze nadają się jako samochody do pracy w policji, które notabene używa policja w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, ale także te samochody dobrze sobie poradzą jako samochody do transportowania krwi i organów. Może to wydawać się dziwne, ale silniki Lamborghini idealnie pasują do łodzi motorowych, do których faktycznie jest montowany na przykład silnik V12. Lojalność wobec marki jest ważna dla Lamborghini. Z tych powodów każdy wyprodukowany samochód Lamborghini jest wyposażony w opony Pirelli. W hołdzie producentowi opon Lamborghini wyprodukowało nawet specjalną wersję swojego super samochodu o nazwie Lamborghini Aventador Pirelli Edition. Znacie taki samochód jak Dodge Viper? Firma odpowiedzialna za jego budowę poprosiła Lamborghini o pomoc przy wybudowaniu silnika do ich samochodów. Chociaż Dodge finalnie wykorzystał inny silnik w seryjnej produkcji, to prototyp stworzony przez Lamborghini nadal istnieje. W 2008 roku firma wyprodukowała rekordową liczbę pojazdów w ilości 2430 sztuk. Najlepiej sprzedającym się egzemplarzem było Gallardo, sprzedano 1800 sztuk, a zaraz za nim Murcielago w ilości 630 sztuk. Lamborghini Murcielago SV jest ręcznie wykonywane przez około 130 pracowników. Lamborghini oferowało nawet dwa modele Gallardo swojej rodzimej włoskiej policji państwowej. Samochody do dziś używane są do łapania przestępców drogowych łamiących przepisy. Pierwszym wyprodukowanym samochodem Lamborghini był 350 GTV. Cena za to auto dzisiaj to nawet 5 milionów złotych, ze względu na fakt wyprodukowania tylko 131 egzemplarzy tego modelu. Jeżeli będziecie kiedyś we Włoszech, polecam wam zjeść tam pizzę i udać się do Muzeum Lamborghini. Jeżeli w najbliższym czasie nie wybieracie się na taką wycieczkę, możecie także wejść na mapę Google i przejść się wirtualnie po tym muzeum, ponieważ taka opcja jest dostępna. Lamborghini pokazało nam w ubiegłym roku dla jednych dziwne, a dla drugich piękne auto, które powiększyło portfolio tej włoskiej marki. Jest o nim osobny odcinek na moim kanale, a tutaj mowa o Lamborghini Urus, najdynamiczniej przyspieszający SUV świata. Tak przynajmniej o nim mówi producent. Ostatnio w Polsce sporo słyszeliśmy o pewnym skradzionym Lamborghini. Są to jednak przypadki odosobnione, ponieważ auta te są jednymi z najrzadziej kradzionymi aut na świecie.
W 1987 roku Chrysler stał się właścicielem Lamborghini. Po 7 latach udziały zostały odsprzedane. W 2013 roku Lambo świętowało 50. urodziny, dlatego też w związku z tą uroczystością włoska marka ogłosiła, że zaprezentuje specjalny, urodzinowy model auta, który możecie zobaczyć w tym momencie. O ile niektórych aut w tym zestawieniu mogliście nie kojarzyć, o tyle tutaj jestem w 99% pewien, że nigdy nie posądzilibyście Lambo o stworzenie czegoś tak obrzydliwego, choć niektórym może to się podobać. Pretendent do konkurowania z Multiplą, Lamborghini Genesis. Auto, które powstało w 1988 roku. Na jego wyprodukowanie poświęcono 30 tysięcy godzin. Wyprodukowany został tylko jeden egzemplarz. Facet, który ma w tym momencie pod sobą całą markę Lamborghini, zarabia 40 milionów złotych rocznie. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli odcinek o Lambo podobał Wam się, dajcie znać w komentarzach. Zaproponujcie również firmę, o której mam opowiedzieć w kolejnym odcinku w takiej serii faktów o znanych.